Cześć kochani, z tej strony Sylwia Przybysz I witam was serdecznie na moim kanale po tak długiej przerwie Bardzo się cieszę, że mogę w końcu nagrać dla was film Już po porodzie I mam nadzieję, że teraz już będziecie widzieć Że nie męczę się z mówieniem I nie będziecie się o mnie martwić Postanowiłam, że pierwszy film, który nagram dla was Będzie to film Q&A Ponieważ macie dużo pytań do mnie Ja chciałam wam jak najwięcej opowiedzieć Więc poprosiłam was, żebyście zadawali mi pytania I sobie kilka z nich przygotowałam Pierwsze pytanie Czy nagrasz film na temat drugiej ciąży Porównanie z pierwszą może coś o samym porodzie. Chciałabym nagrać taki film i to nie będzie ten film, który nagrywam dla Was teraz, ale chciałabym zrobić film, który będzie już tylko poświęcony samemu porównaniu dwóch porodów, bo wiem, że dużo osób chciałoby dowiedzieć się po prostu, czym różni się pierwszy poród od drugiego. Przynajmniej w moim przypadku mogę powiedzieć, jak to wyglądało, ale chciałabym, żeby to był taki film dedykowany i, i tylko na ten temat, więc taki film chciałabym przygotować i zrobię to w najbliższym czasie. Kolejne pytanie: co robisz z ubraniami, które pociąży nie są? Już dla Ciebie dobre. Postanowiłam, że sprzedam rzeczy w aplikacji Vinted i zrobiłam ostatnio takie duże wietrzenie. Szafy mam ogromną szafę, znalazłam mnóstwo rzeczy jeszcze sprzed ciąży, które są już dla mnie za małe. Liczyłam, że gdzieś jeszcze tam się w nie zmieszczę. Niestety się nie udało i postanowiłam, że je sprzedam, żeby dać im drugie życie. I mam też kilka rzeczy, które używałam w ciąży i również postanowiłam je sprzedać. Aplikacja Vinted jest świetna, dlatego ja uwielbiam tą aplikację i bardzo się cieszę, że taka istnieje. Ona jest w ogóle bardzo prosta w obsłudze, bardzo łatwo dodać tam rzeczy, bardzo łatwo je sprzedać. I koniecznie, kochani, zajrzyjcie na mój profil w aplikacji Vinted. Zobaczcie, jakie rzeczy sprzedaję, chociaż chciałam Wam tutaj e, pokazać, bo mam e, przy sobie te rzeczy. Ostatnio e, właśnie je wystawiłam i zaraz Wam pokażę, jakie rzeczy mniej więcej możecie tam znaleźć. Kochani, przyniosłam trzy e, rzeczy, które znajdziecie między innymi na moim profilu Vinted i jest to na przykład ta prążkowana koszulka, którą pokazywałam Wam w holu zakupowym ubrań ciążowych. Jednak okazało się być troszeczkę dla mnie za mała na ten brzuszek i tak naprawdę praktycznie w niej nie chodziłam mimo, że myślałam, że będę w niej chodzić więc postanowiłam ją wystawić, bo mam nadzieję, że komuś innemu posłuży mam taką fajną jeansową kurtkę z takim fajnym z tyłu napisem to jest zabytek, miałam ją na jednym z meet and greetów, gdy jeszcze koncertowałam więc jestem z nią mega związana, ale nie założyłam już jej bardzo, bardzo długi czas, więc stwierdziłam, że to jest czas, żeby ktoś inny mógł się nią pocieszyć. I jeszcze jedną rzecz, którą Wam przyniosłam, chciałam wam pokazać, bo uwielbiam tę sukienkę i też również ciężko było mi się z nią rozstać. Po ciąży z polusią wmawiałam sobie, że jeszcze ją założę, że jeszcze schudnę do niej, ale niestety się nie udało, więc też muszę się jej niestety pozbyć. Jest to taka koszulowa sukienka w panterkę. Miałam ją też na jednym z nitentini. I wstawię Wam tutaj zdjęcie w ramach przypomnienia, bo również jestem z nią mega związana i mam nadzieję, że. Komuś przypadnie do gustu i ktoś jeszcze sobie z niej skorzysta. I tak się składa, kochani, że mam aktualne współpracę z Vinted i mega się cieszę, że mogę Wam polecić tę aplikację, więc koniecznie wbijajcie w opis, znajdziecie tam link do mojego profilu, zaobserwujcie go koniecznie i mam nadzieję, że uda Wam się coś znaleźć dla siebie w mojej szafie. No i oczywiście podsyłajcie też w komentarzach swoje profile, bardzo chętnie je przejrzę i może coś znajdę dla siebie fajnego. Kolejne pytanie, kochani, również dotyczące ubrań i jest to tym, czy, tym razem pytanie, czy Nela będzie nosiła ubrania po Polusi? Tak się składa, że Nela nosi ubrania po Polusi. Bardzo się cieszę, że ktoś jeszcze z nich skorzysta, bo pamiętam, że ubrania Polusi oddałam bratowej i jej dziś ich używał. Teraz wróciły do mnie i używa ich Nelusia, także tak naprawdę kupiłam bardzo mało ubranek dla Nelusi. Wszystkie praktycznie e, po Polusi używa. Jaka jest różnica między wzrostem i wagą dziewczynek, jak się urodziły? Polusia e, miała 54 cm i ważyła 2,970, a Nela miała 55 cm i ważyła 3,600. Między wagą urodzeniową dziewczynek jest ogromna różnica, między wzrostem był tylko centymetr, ale Nela była dużo cięższa. Kolejne pytanie. Myślisz, że Pola myśli, że jest odrzucona i woli się Nele? Myślę, że Pola tak nie myśli, bo <laughs> Pola myślę, że jest jeszcze za mała, żeby rozkmilić. Takie rzeczy, ale też nie zauważyliśmy e, tego, żeby ona jakoś się źle czuła z tym, że mały Dziadusie jest u nas w domu. Ona się bardzo cieszy, ona przychodzi bardzo często, tam próbuje pogłaskać, smoka zabiera, daje kocyk i tak dalej, więc raczej zauważamy takie pozytywne e, jej zachowania, ale też nie dajemy jej odczuć tego, żeby ona była zazdrosna, bo dużo czasu jej poświęcamy, wymieniamy się z Jaśkiem, e, jeżeli chodzi o opiekę nad małym Dziadusiem, żeby e, pola nie czuła, że któryś z rodziców jest e, troszeczkę. E, od niej oddalony. Myślę, że bardzo dobrze to rozkminiliśmy i, i Pola po prostu nie czuje się odrzucona w żaden sposób. Kolejne pytanie, czy ty i Jasiu byliście ze sobą przez cały czas, czy mieliście przerwę? Myślę, że tutaj pytacie się właśnie, czy w związku byliśmy cały czas i tak, byliśmy cały czas, nigdy nie mieliśmy przerwy i nigdy nie mieliśmy żadnego kryzysu, także wszystko jest okej. Okay. Myślę, że dobraliśmy się bardzo dobrze pod każdym względem. Mamy już dwie dwójkę dzieciaczków i, i jesteśmy mega szczęśliwi, jest wszystko świetnie. Czy od początku byłaś otwarta na drugie imię Nelly, czy Jasiek musiał cię przekonywać? Hmm, podejrzewam, że osoba, która zadała to pytanie, nie zorientowała się za bardzo w temacie, że Nela nie ma na drugie e, imię Spaghetti, był to żart prima, prilisowy. Nela ma na drugie imię Laura e, i nie musiał mnie do niego przekonywać, to był mój pomysł, Jasiek chciał nazwać Nellę Laura jako na pierwsze imię. Ostatecznie Wyszło, żeby nie nazywała się Nella, e, i przy wyborze drugiego imienia po prostu zasugerowałam, że może Laura, skoro tak bardzo mu na tym zależało, i wyszło laura Nela. Laura brzmi bardzo ładnie i nie musieliśmy się do tego jakoś specjalnie przekonywać nawzajem. Kolejne pytanie związane również z imieniem. Kto wybrał imię dla Nelly? Powiem wam, że to było tak, że ja się właśnie chciałam Laura, zastanawiałam się nad Wiktorią, Laura też była bardzo fajna, no dużo było tych propozycji, ostatecznie e, już prawie zgodziłam. Się na Laura, w sensie, że oswoiłam się z tą myślą i już miałam napisać Jaśkowi, dobra, niech będzie Laura. No i ostatecznie jeszcze mówię: A spróbuję. Napisałam mu pięć imion i on wybrał Nela. I mówię: Ej, w sumie. Czemu o tym wcześniej nie pomyśleliśmy? Tak mi, tak mi się podobało, pasuje mi bardzo do Poli, e, ma praktycznie takie same zdrobnienia, typu Polusia, Nelusia i tak dalej. No bardzo mi to do siebie pasuje i bardzo się cieszę, że nazywa się Nela i są przeszłodziutkie. Czy większe obawy miałaś przed pierwszą czy drugą ciążą? Myślę, że przed drugą, ale nie e, związane to było z tym, że na przykład przed porodem, a miałam bardzo duże obawy, szczególnie pod koniec przez to, że Jasiek zachorował, miał pozytywny wynik. Było to w moim 38 tygodniu, kiedy został skierowany na izolację domową na dwa tygodnie. Więc żyłam w ciągłym stresie, bałam się zasypiać w nocy, bo bałam się, że się zacznie i nawet nie będę miała jak do szpitala, więc byłam mega przerażona. I sobie pamiętam, pomyślałam, że jeżeli jakimś cudem on będzie przy tym porodzie, bo już się zdążyłam pogodzić z tym, że jego przy porodzie po prostu nie będzie. Jak wyliczyłam się z tym, że mogę zacząć rodzić w każdej chwili, po prostu się z tym pogodziłam, mimo że no, było to bardzo ciężkie i, i nie mogłam się z tym pogodzić, to musiałam się z tym pogodzić. I pamiętam, że pomyślałam sobie, że jeżeli jakimś cudem on on wyzdrowieje do tego czasu i ja nie urodzę jakoś. Jakimś dziwnym trafem przez te dwa tygodnie, to to będzie jakiś cud, i to znaczy, że Bóg czuwa, i tak się stało. Wyobraźcie sobie, że on wyszedł z izolacji domowej w czwartek, a w niedzielę urodziłam, także czy w niedzielę, z niedzieli na poniedziałek, ale to było tak niesamowite i to było tyle emocji, i ta, ta końcówka była tak stresująca, ale to opowiem Wam po prostu w tym filmie dotyczącym porodu, bo, no, szok. Ja pamiętam, że ja bardzo chciałam Wam o tym wszystkim powiedzieć i bardzo to przeżywam, ale byłam w tak ciężkim stanie psychicznym i fizycznym, że po prostu już totalnie odłożyłam telefon i, i, i wszystkie social media i skupiłam się już tylko na tym. Która z dziewczynek jest grzeczniejsza, Pola jak była młodsza czy Nela? Pamiętam, że zawsze Wam mówiłam, że Pola była niegrzeczna, była bardzo trudnym dzieckiem, bardzo dużo płakała, miała straszne kolki, nie spała nocami, mieliśmy hardcore. To wyobraźcie sobie, że z Nelą jest jeszcze gorzej. <śledzisz> Stwierdziliśmy zgodnie z Jaśkiem, że Pola to była anioł. W sensie, Nela jest przekochana, przesłodziutka, po prostu jest tak słodziutka, i, i ja czuję po prostu, że muszę jej pomóc zaklimatyzować się w tym świecie. Ale ona jest taka biedna, ona tak dużo płacze, tak, tak jej niedobrze jest. W sensie, e, nie ma kolek, to nie są kolki. Ona po prostu płacze, bo ona ma. Rozmawiałam z panią doradcą innymi i pani powiedziała, że ona jest wyjątkowym zapachowcem, to znaczy, że ona nie chce do nikogo innego na ręce, tylko do mnie, więc jestem totalnie zdominowana przez nią. Nie mam tak naprawdę nawet czasu, wyjść do łazienki. Ona u każdego innego na rękach płacze, więc nie dość, że siebie karmimy. Tak ja karmię Nelę piersią, więc ona tak naprawdę jest przy mnie non stop. To w momencie, kiedy jej nie karmię, to nawet nie mogę jej o od dać nikomu, żeby na przykład jej się odbiło, czy, czy po prostu, żeby ktoś ją ululał do snu, bo ona musi być przy mamusi, więc no, jest dosyć ciężko i teraz, gdy nagrywam ten film, jest u mnie w domu mama i pomaga Jaszkowi z dziewczynkami, bo no, jest naprawdę ciężko, ale słuchajcie, ja się czuję jak matka na wychodnym w tym momencie, a jestem w studiu u Jaszka. Więc no możecie sobie wyobrazić, jest ciężko, ale jak widać dajemy sobie radę. Ja się mega cieszę i, i czuję, że jeszcze chwileczka i się to wszystko unormuje, ustabilizuje i nala złapie po prostu taki fajny rytm w ciągu dnia. Chcecie mieć jeszcze dzieci? Jak tak, to ile? Chciałabym mieć jeszcze dzieci i z tego co wiem, ja się ktoś by chciał mieć jeszcze dzieci, ale w związku z tym, że w przyszłym roku mamy ślub, wesele, o ile się odbędzie, ale zakładamy, że się odbędzie, to po prostu ja teraz mam taki challenge, żeby schudnąć, żeby mieć taką sukienkę, jaką sobie wymarzyłam. Więc na ten moment po prostu skupiam się na tym i po ślubie myślę, że już wtedy będziemy mieszkać w naszym nowym domu, więc mega się cieszę. I wtedy na pewno będziemy myśleli o powiększeniu rodziny. Bo tak jak Wam mówiliśmy od początku, marzymy o dużej rodzinie i bardzo się cieszymy, że możemy takową sobie budować. Na ten moment odchować na Lucie i jesteśmy mega kudy Znowu jak mówię o tym, nie wiem czy zauważyliście, ale ja w momencie kiedy mówię o dzieciach i naszej rodzinie po prostu cały czas się uśmiecham. I to jest tak mega naturalne, ja się sama na tym łapię. Po prostu przynosi mi to bardzo dużo szczęścia i nawet te wszystkie nieprzespane noce i te ciężkie dni jakby to w ogóle nie ma znaczenia. I to jest piękne w tym całym macierzyństwie. I bardzo się cieszę, że mam taką fajną rodzinę. Także podsumowując, planujemy więcej dzieci. Jak tak, to ile? Myślę, że jeszcze z dwójkę. Ja bym chciała jeszcze z dwójkę. Czy chcesz mieć chłopca? Oczywiście chcielibyśmy mieć chłopca, ale nie jest to aż tak ważne. Dla nas najważniejsze jest, żeby dzieci były zdrowe. Ja się mega cieszę, że mam dwie dziewczynki i, i będę się również cieszyła, jak będę miała dwie dziewczynki chłopca, czy trzy dziewczynki. W ogóle nie jest to dla nas ważne. I tak jak powiedziałam, najważniejsze, żeby było wszystko dobrze, żeby dzieci były zdrowe, szczęśliwe i zobaczymy co Bóg da. Ale oczywiście chłopca też byśmy chcieli mieć i myślę, że byłby mega słodziutki, taki mały Jasiu. To były już, kochani, wszystkie pytania, które dla Was przygotowałam na dziś. Pytania dotyczące porodu i jego szczegółów i porównania z pierwszym porodem. Postanowiłam, że zostawię sobie na drugi filmik, taki oddzielny, dedykowany temu tematowi. Przypominam Wam, kochani, żebyście odszukali mój profil na Winter. Link znajdziecie w opisie. Jeżeli film Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, a takich filmów będzie pojawiało się na pewno więcej. Także jeszcze raz dziękuję, że obejrzeliście ten film i do zobaczenia w kolejnym. Buziaczki, trzymajcie się.